Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K23 Universe Mode. Zaczynamy dzisiaj drugą oczywiście część i zaczynamy od debiutu w walce singles Jade Cargill. Jade Cargill oczywiście zawsze właśnie, nie wiem czemu, bo wydaje mi się, że powinno się to wymawiać Cargill, ale to jest wymawiałem Cargill, jeśli dobrze pamiętam. Troszeczkę właśnie jakby, można tak powiedzieć, odrobiłem właśnie <laughs> zadanie domowe odnośnie tego, żeby troszeczkę jakby bardziej się zapoznać, bo właśnie tak już mówiłem, nie będę udawał, nie będę kłamał, że jakoś właśnie jestem osobą, która jest bardzo zaznajomiona z postacią Jade Cargill, bo AEW właśnie nie oglądam tak jak WWE, więc właśnie teraz w miarę zapoznałem się bardziej z nią, znam już teraz nawet jej finisher, jak się nazywa, Jaded, chyba Jaded to się nazywa, to jest taki właśnie coś jak Beth Phoenix, Glamazon, jak robiła Glam Slam znaczy, jak robiła taki finisher, a jej rywalką w jej debiucie singles meczu będzie Bayley. Będziemy mieli tables mecz, oczywiście, tak jak już mówiłem, wszystkie oczywiście walki na tej karcie walk będą tables meczem, TLC meczem albo ladder meczem i tutaj właśnie zobaczymy tables match pomiędzy Bayley a Jade Cargill. Zobaczymy, czy Jade właśnie zaliczy udany debiut tutaj w walce singles, bo jak dobrze wiemy, raz już Jade walczyła, albo to w walce Survivor Series. No a teraz zobaczymy, czy właśnie w walce one-on-one da radę pokonać Bayley, czy jedną z też największych, najcięższych, można tak powiedzieć, rywalek, jaka tutaj może być na całym brandzie SmackDown oczywiście. Widzieliśmy już niedawno Tables Match z udziałem kobiet, gdzie to była walka o pasy tag teamu kobiet i tam Liv i Raquel obroniły pasy, pomimo tam malutkiej, można tak powiedzieć, kontrowersji, bo tam Raquel jakby no robiła bulldog i zniszczyła jakby stół, ale nie było to uznane, więc no nie wiem, jakby na miejscu Toxic Attraction nie byłbym szczęśliwy z czegoś takiego szczerze, ale no tak naprawdę co było, to było po prostu. Co się wydarzyło, to się wydarzyło, tak naprawdę już nie da się tego jakby, nie da się już wrócić z tego. Tutaj knee drop nieudany wykonanie Bayley. Kontra od Jade. Ej, Jade naprawdę jest naprawdę gabarytowo znacznie większa od Bayley. Ogólnie też mam wrażenie, że ona będzie od wielu zawodniczek. Na przykład no wiadomo, że z Raquel, Ripley, na przykład to są takie zawodniczki jej gabarytu, można tak powiedzieć, ale z większością zawodniczek naprawdę będzie miała taką przewagę gabarytową. Ciekawy też jestem właśnie, gdzie ona w ogóle będzie ostatecznie, bo jakby raz się pojawia na NXT, raz na SmackDown, raz na Raw i tak jakby nie wiadomo, nie wiadomo, gdzie ona będzie walczyła, gdzie ona będzie, w jakim brandzie, jestem ciekawym pewno. Nie ukrywam, że jednak nie chciałbym ją na NXT. Wydaje mi się, że jest na tyle dobrą i wielką postacią, że nie powinna być na NXT. Nie wiem, gdzie jakby wydaje mi się, że ciężko powiedzieć. Na Raw dość dywizja jest mocna, nie wiem. Mam wrażenie, że na SmackDown powinna być, szczerze, bo teraz właśnie no, mam wrażenie, że jest tylko Asuka, Iyo, Bianca, Charlotte walczące o ten pas tak naprawdę, więc przydałaby się, myślę, że jeszcze jedna dobra zawodniczka. Bayley ma kendo sticka.
I biegnie tutaj z tym kendo stickiem, ale Jade ją od razu atakuje oczywiście i zabiera tego kendo sticka, którego sama może użyć i to właśnie robi. Potężne uderzenie prosto w głowę Bayley. Jeszcze kilka mocnych uderzeń, tak mocne, że aż połamały tutaj właśnie kendo sticka. No, duża siła tutaj była włożona przez Jade kontra Bayley. Dobry clothesline od Bayley. Jade powoli się podnosi. To jest, nie lubię tych ruchów właśnie, bo jakby te ruchy są ciężkie do skontrowania właśnie jakby osoba, którą się steruje, jest w takiej pozycji, a to jest Bayley to belly. To jest Bayley to belly zrobione. Czy Bayley idzie po prostu, Bayley idzie po prostu. Widzi, że to jest może jej okazja, że może skończyć tą walkę i wygrać ten tables match. Czy to się wydarzy? Zobaczymy, zobaczymy. Jade powoli się podnosi. Teraz nie widziała, a jednak widziała chyba w ostatniej chwili, tylko za późno. Jade Cargill tutaj wpada w Bayley. Jade może ukraść finishera, co ciekawe, bo właśnie ma tą rzecz. Czy to byłoby... A czemu nie? Zróbmy to. Ukradnijmy finishera Bayley. Rose Plant w wykonaniu Jade Cargill. Pięknie, naprawdę, pięknie zrobione. Ten stół, no nie wiem, co z tym stołem zrobimy. Na razie go może jednak rzucę. A czy tutaj jest stół tak w ogóle? Tak bym był ciekawy dość. Nie ma tutaj stołu. Chciałem właśnie rzucić tutaj Bayley, nie ukrywam. No właśnie tak stół, zrobić jej powerbomba, no ale nic. Powerbomba ta za to nie będzie, bo jest kontra od Bayley. Bayley kontruje. Pięknie to jest złapana jest Bayley. I to jest taki rib breaker. Bayley wstaje, nie wiem, czy to był dobry pomysł. I na koniec jeszcze mocne uderzenie. Teraz jeszcze tutaj wstaje Jade na Bayley. Za niedługo będzie miała finishera, więc potencjalnie ten pojedynek za chwilkę może się zakończyć nawet. Zobaczymy, czy jak szybko się zakończy. Bayley wydawało się, że będzie taki miała moment, żeby wygrać, ale jednak jej się nie udało. Potem kontra, potem nie kontra, znaczy kradzież dosłownie finishera w wykonaniu Jade. Rose Plant zrobiony, ale nie przez właśnie Bayley, co jest najdziwniejsze. Backbreaker. I backbreaker jest, jeszcze tutaj rozciąga tutaj, żeby bardziej zadać więcej bólu. Bayley jest stunned. Bayley jest stunned, to jest bardzo ważna rzecz na pewno. Koniec by mi się podoba, że nie ukrywam, że teraz jest stunned. Wolałbym, żebym zrobił finisher jej i potem, żeby dopiero była stunned. To chciałem, żeby tak to wyglądało, no ale nic. Bayley powoli wstaje tylko po to, żeby przejść do Jaded. Czy to się wydarzy? Nie wydarzy. To, co zrobiła bardziej miało, wydaje mi się, że to jest jakby bardziej animacja w walce mężczyzn, wydaje mi się. Jakby bardziej to byłoby, więc większą reakcję, wydaje mi się, że zrobiło, ale no nic, i tak skontrowała, to jest najważniejsze.
Big boot potężny, dlatego właśnie ja ten stół teraz składam, bo miałem właśnie pomysł, ale jak Bayley skontrowała, to ten pomysł teraz się nie wydarzy. Za to teraz running dropkick. Kopnięcie, kontra. Bayley ma finisher, więc trzeba uważać na Rose Plant potencjalny w wykonaniu właśnie Bayley. Tym razem właśnie Bayley w wykonaniu, a nie Jade. I to myślałem, że jakimś cudem to się tak skończy, że jednak ostatecznie Bayley wpadnie tam, ale jednak nie. Myślałem, że właśnie będzie jakimś cudem Bulldog tam. Pedigree w wykonaniu Jade Cargill, wow. No Triple H nieraz był z nią widywany, jak ją właśnie tutaj wprowadzę, można tak powiedzieć. Czy to będzie... Kojarzę też ruch, bo niedawno widziałem właśnie też taki Big Boot chyba jest jednym z jej ważniejszych ruchów. Właśnie niedawno widziałem taką kompilację nawet jej największych ruchów. Czy to będzie Jaded? To nie będzie Jaded. To będzie kontra. Niesamowite, naprawdę. Naprawdę w taki sposób to się kończy. No nie podoba mi się, prawda? Że Bayley wygrała tam jeszcze, ale że taki sposób, że to STO trafiło na stół, ledwo co praktycznie to dotknęło, wydaje mi się, że stół, no ale nic, Bayley wygrywa, Bayley wygrywa, jest zwycięzczynią tego pojedynku. Nieudany tutaj pojedynek, ale Jade jest dalej w walkach singles nie przypięta, więc to jest, myślę, że największa rzecz, którą może wziąć dalej ze sobą Jade Cargill, a teraz pora na kolejny pojedynek. I pora teraz na drugą walkę, to oczywiście będzie walka o pas United States, czyli też walka ladder match Shinsuke Nakamura kontra Solo Sikoa. Czy Shinsuke da radę wygrać pas drugi raz w tym sezonie? Walczy o pas United States, tylko że oczywiście już z innym rywalem, bo on jeszcze dosłownie na początku serii walczył z Sethem Rollinsem o pas United States, no a teraz walczy z Solo. I też tutaj, żeby zdobyć pas, nie musi przypiąć, to jest na pewno też duża różnica, a tutaj wystarczy, żeby po prostu wyszedł przed Solo po drabinie i zgarnął pasa. Czy tak się wydarzy? No zobaczymy, zobaczymy, czy tak się właśnie wydarzy. Shinsuke Nakamura już gotowy, gotowy na pewno na ten pojedynek, jego może najważniejszy pojedynek w tym całym sezonie. Bardzo możliwe, że to jest jego największy pojedynek w tym całym sezonie, bo walka pas United States przedtem już jedna, a teraz dobrze wie, że prawdopodobnie, jeśli nie wygra, to kto wie, czy w ogóle będzie miał jeszcze w tym sezonie okazję walczyć o pas United States, dlatego na pewno jest to dla niego na pewno bardzo ważne, żeby wygrać ten pojedynek, ale na jego drodze stoi oczywiście Solo Sikoa. Solo jest oczywiście mistrzem od jeszcze Hell in a Cell, tak, od Hell in a Cell. Jedną obronę miał pasa taką w walce singles match, bo oczywiście była wiadoma ta obrona w walce Wargamesowa, ale tak singles walczył z Ricochet jeszcze właśnie niedawno na Raw i ta była jego pierwsza obrona, tam zniszczył swojego rywala, więc zobaczymy, czy też zniszczy tutaj Nakamurę. Wątpię, zwłaszcza to właśnie nie jest mecz, w którym przypina się rywala, no ale zobaczymy, zobaczymy. Pora zaczynać Ladder match o pas United States. Kto zgarnie ten pas, dowiemy się już za chwilkę. Nakamura kontra Solo i możemy powoli zaczynać ten pojedynek. Solo tutaj, wheelbarrow taki kick, nieudany, ale teraz za to seria uderzeń. I na koniec headbutt taki, headbutt i jeszcze jeden headbutt, tylko właśnie tak tutaj w bark jakby. Nie widziałem chyba w życiu headbuttów w bark, szczerze, nie przypominam sobie. Teraz jeszcze mocne uderzenie. Mocno zaczyna Solo, ale wie, że musi oczywiście tak zacząć. Solo idzie po drabinie. Solo chyba chce szybką robotę tutaj. Wydaje mi się, że Solo tutaj nie chce tracić czasu, tylko chce zgarnąć to trofeum swoje i wrócić do domu sobie szybko. A to nie będzie takie proste, a teraz jest uderzony tutaj Nakamura. Solo wyrzuca tą drabinę. Tutaj zobaczymy Samoan Drop, ale to Solo uderzył o drabinę, ale jak widać nie zrobiło to na nim w ogóle wrażenia, bo Solo od razu tutaj wstaje. Kontra od Nakamury. I teraz mocny clothesline. Nakamura podnosi się, ale kontra, ważna kontra. Kontra jednak też od tutaj Solo i potężny headbutt od Solo Sikoa, który teraz wychodzi na samą górę. Solo Sikoa ze samej góry, elbow drop na wstającego Nakamurę. Jeszcze raz uderzenie w głowę. Jest brutalny, ale jest skuteczny jak na razie Solo Sikoa w tym pojedynku. I to jeszcze mocne uderzenie. Jest drabina rozstawiona. Jest drabina rozstawiona tutaj w tym momencie. Jak na razie tak nie widzimy tutaj, żeby oczywiście ktoś tutaj wchodził w górę. Solo. I jeszcze jedno mocne uderzenie. I jeszcze headbutt. No co robi Solo w tym momencie? No niszczy, prawda? Sam sobie tutaj przeszkodził. Sam sobie tak naprawdę tutaj przeszkodził. Kontra. I jeszcze clothesline. Solo Sikoa jest niesamowity naprawdę w tym pojedynku. On aż będzie przypominał właśnie pojedynek z Ricochet, tylko że to jest ladder match. Ale to jest ważna kontra bardzo dla Nakamury, że da radę skontrować sygnaturę. Teraz Nakamura będzie potrzebował zrobić tą sygnaturę dla jego dobra. On jednak planuje co innego. On idzie po drabinie w górę, on idzie po pas. I Solo jednak powoli wstaje. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Mocne uderzenie. I jeszcze jedno. I Solo spada. Solo jest na dole. Solo jest na dole, ale Solo szybko wstaje. Czemu on zawsze pierwszy trafia? Nie mam pojęcia. A teraz Solo trafia. I jeszcze jedno uderzenie. I jeszcze jedno. Nie, jednak nie. I spada znowu Solo. Solo znowu spada. Instant recovery jednak. Nakamura tego nie widział, że chyba nie widział tego po prostu Nakamura. A to nie jest kontra. Solo został trafiony sygnaturą przez Nakamurę.
Co kombinuje Nakamura? Wiem dobrze, co on kombinuje. To będzie próba Kinshasy. I... Aha, dobra. Dobra, nie było Kinshasy, jak widać. Nie będzie teraz też suplexu w wykonaniu Nakamury. No może się czuć, znaczy no w sumie wiadomo, nie może się jakby czuć niby okradziony, ale no powinniśmy zobaczyć to, ale nie zobaczyliśmy tego. Nakamura teraz wyrzucony przez Solo z ringu. Solo idzie zaraz za Nakamurą. Co tutaj kombinuje potencjalnie Solo? Solo jest gotowy na Nakamura, ale co on tutaj kombinuje? Czy to będzie Samoan Spike? To będzie Samoan Spike w wykonaniu Solo. Solo wraca do ringu. To może był bardzo mądry ruch, ale Solo bardzo, bardzo powoli idzie po tej drabinie. Solo idzie już po pas. Ma pas teraz. I jeszcze raz. I to zrobił. Solo zrobił to po profesorsku praktycznie. Był moment, w którym Nakamura mógł to wygrać. Wystarczyło, żeby trafił Kinshasę i wtedy jakby trafił Kinshasę, to potem pewnie Nakamura by mógł po prostu sobie pójść po drabinie i zdobyć ten pas, ale no nie wiem, co go tam zatrzymało, jakieś siły może Bloodline'u go zatrzymały i potem Solo to wykorzystał, poszedł z nim poza ring, Samoan Spike znokautował, można tak powiedzieć, Nakamurę i potem Solo jedyne, co miał zrobić, to tylko powolutku sobie wyjść po drabinie, złapać za ten pas i zgarnąć ten pas w dół, a więc wiemy jedno, że na pewno Solo jest dalej mistrzem, ale czy Bloodline cały zachowa pasy? Dopiero się oczywiście dowiemy po następnych odcinkach, bo jeszcze przed nami oczywiście, no tam chyba największa szansa na zmianę pasów, wydaje mi się według mnie, czyli Triple Threat TLC tag o pasy Usos. No i też Roman też na pewno nie będzie miał łatwej roboty w Triple Threacie z Austinem Theorym i Reyem Mysterio w walce o pas Universal. W taki oto sposób jako Solo z mistrzostwem dalej kończymy oczywiście ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!